Ja myślę, że warto testować, bo jest dużo takich gier tibio podobnych. To wychodzą na przykład takie OTS-y, ale później przerobione w grę konkretnie, nie? I myślę, że warto potestować co nieco. Może wyjdą jakieś fajne tibio podobne tytuły. Jest na przykład Zezenia, jest ten jakiś Raven coś, Blood coś. <laughs> Jest też, jest sporo tego, no. Najlepiej, o właśnie, Ray the Coins, no zaraz wam powiem, ile jest. Ray the Coins. Taka Ray the Coins. Skąd? Ej, padł! Kurwa! Ale debil jestem! Z przeglądarce sobie wpisywałem. A, szuka... Kurwa. Myślałem, że jest poza ekranem, przyszła mi... Ach. Zabiłem się sam jak nobiec.
Widzę, że masz piątego shota.
Ta! Mam piątego shota. Dwa levele za Devoworgę poszły w pizdu już. Mam nauczkę na przyszłość, żeby uważać. Najbardziej mnie denerwuje to, że w końcu miałem wyższy level niż 305. Miałem 307. Specjalnie dobijałem level, żeby oddać ten 305 dobiłem specjalnie. Expiąc na Gold Banditach. Męczyłem je. Żeby oddać później kamień do Devoworgi. Dostałem 307 level. Byłem królem świata. I chuj. Nie wiem, dzisiaj mam takie przeczucie, że coś spadnie, nie? Nie wiem, co to się jest, skąd to się wzięło. Ale że jakieś złoto będzie z tych takich pierdołowatych bossów. Mamy! O! Jest! Kurde! W końcu! Drugi addon! Miało być coś dzisiaj złotego? Proszę bardzo! I Embroidered Veil. Chyba dobrze to przeczytałem. No, ona jest warta 2 miliony, ale specjalnie na te bossy chodziłem, żeby ją sobie, kurde, wydropić i się udało. Mam te bossy z głowy już, nie muszę nie przychodzić. <laughs> Dobrze. Dobra, ubieram od razu. Citizen of Issavi, Achievement. Jest. Addon 2, szabelka. Full outfit. Transform. Club. One-handed. Uwaga! Zjadło połowę klasterków. I cofnęło mi mackę. Dobra, to nie robimy dalej. Mówiłem, że Awa będzie grać. Nie dziwię, że i Texo też. Ty, trapa mam. <laughs>
Wyjdziesz?
No wyjdę, no ale to chwilę muszę zająć potwora. Ja pierdolę.
O, ja trapnął się na dwóch mobach, nice.
Na jednym.
Nice.
Show someone you care. You might not be intentional, but you Seem scared, just try to open up and let it lead somewhere.
Ups, to nie. Uważajcie, tu się wchodzi, tu się nie wchodzi, tu się nie wchodzi. Kurwa, czekaj, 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 tu się wchodzi. Tu się nie wchodzi też. <laughs> Co jest? Kurwa! Kurwa, gdzie to? Kurwa, padłem. To nieźle.
There's something juvenile.
Idziemy zaraz, Barona, Druma?
No, ja już Scarlett robię. O!
Padłem.
Co jest, kurwa? Ale... Exori walnąłem. Co? Ale miałem w chuj życia. Co? Kurwa.
Czekaj, odpalam streama, szybko chcę to zobaczyć.
Nie wiem, ręce mi opadają. Co... Ja pierdolę. <laughs> To nie jest kurwa śmieszne.
No, <laughs> no jest trochę.
<laughs> Srane Exori, kurwa.
To masz następne na dyntkę.
Wow, 4 Beliciusy. Decorative Green Sheet, mamy to! Jest! Nie wiem, ile to jest obecnie warte, nie można jej na market wystawić, ale siadło! No, człowiek przyszedł sobie bić event raz w roku. Na chwilę, mamy. Chyba mam już tą zieloną beczkę, więc nie będę jej robił. Zostawię sobie jako ozdobę. Fajnie, siadło, pozdrawiam. Teraz dobijamy ostatniego Larrikate Orgera. Mamy ich już 1000. Jest to ostatnia bestiarka na wyspie Orktoberfest i mamy wszystko z głowy. Został mi tylko do zrobienia King Chuck za pół roku i zostaniemy wtedy ostatni, czyli drugi addon. I jest cały event na 100%. Fajnie.
A gdzie mam iść teraz?
Tam idź za ten, za Patty do góry.
Ja tu mam Desto teraz, widzę Desto.
Co? Za Desto, idź za kimś, mordo. Jak Desto nie ma.
Tu, do góry. Desto tu nie ma, chodź do góry. Krzysiek, gdzie ty kurwa idziesz?
O kurwa, padam, dobra, nie padam.
Kurwa, nie padasz, weź Krzysiek idź za ludźmi.
Gdzie mam iść? Kurwa, panowie.
Prawo. Prawo.
W prawo. Dobra, idę w prawo.
Widzę Desto, a Desto siedzi sobie teściowy.
Jak on za warlockiem szedł.
Dobra, kurwa, nie śmiejcie się, no.
Mówi idzie Desto, a to ja patrzę, on za warlockiem się cofa.
Każdy się tu już najebał, kurwa, panowie, no to impreza.
No.
W prawo, w prawo, Krzysiek, w prawo. Tam
Prawo, no to idziemy w prawo, no to mów od razu, kurwa, nie mogę przejść.
Niby za desk.
Dobra, co ja tu w ogóle mam? Jakieś construction kit, to wszystko wywalam. Muszę imbu zrobić dla patrona. Ten miecz jeszcze przepalimy. O. Łuk mi się... O właśnie, patrzcie, mam Scrabbling Brusha. On mi się kupił na markecie za 2 miliony około, coś takiego. Pamiętacie, kiedyś to wystawiłem ofertę kupna za dwie bańki. I mi się w końcu kupił. Także zaczniemy od tego, że robię sobie addon. Cyk. I mamy honorary Raskuchan. Od razu sobie oczywiście przymierzymy to. Outfiticik. Już mam pełen outfit. I cały update z wyspą właśnie Raskuchan czy Raskakun mamy z głowy. Wszystkie aczki, wszystkie questy zrobione. Teraz wyglądam jak shop. <laughs> Tak, będziemy sobie w tym outficie chodzić, bo jest to nowy outfit. Zobaczmy jeszcze, co jest podatny ten Sand King. Prawdopodobnie z Shreddera będę go pizgał. Na wszystko jest neutralny, no dobra, nie będzie. Dostałem challenge od widza, żeby zabić Sand Kinga solo. Nigdy tego w sumie nie robiłem. Jestem ciekaw, czy go pokonam. Wydaje mi się, że tak. 3, 2, 1, go. Mam potki. Może mi zabraknąć ewentualnie amuletów i ringów, ale patrzcie, jak mu życie spada. Jeszcze zrestartuję analizer, troszkę późno, ale okej. Zobaczymy, jakie waste będzie i czy się rzeczywiście będzie opłacało. Nie obrywam w ogóle prawie. Nie no, wilki musimy ich unikać, bo to... Wszystkie larwy oczywiście w jedno miejsce sobie lurnę. W sumie najlepiej pod teleport. Mam nadzieję, że mi tutaj nie wejdzie wtedy boss. Ale paraliżują mnie, <laughs> o masakra. A ma znowu full życie. Chyba nie zjadł żadnej larwy. Chyba trzeba będzie tak kilkukrotnie zabić. Larwy i tak się będą respić, więc bez różnicy. Żeby mi te wilki nie zabiły. Pamiętam, jak tu Warlockiem sobie walnąłem wave'a, to mnie poskładało od razu. Tego bossa nie biłem już chyba od roku, albo i lepiej. Patrz, jak tu schodzi już. To on już nie ma życia. Pierwszy Supreme dopiero został zużyty. I to przez przypadek, bo mogłem się w sumie wylecieć jak surą, ale... Trzy wilki. To chyba na karnie powinienem na 400 levelu próbować to solo robić, bo tutaj jest na razie zbyt easy. Znowu? Dobra, mamy trzy teraz Sand Skorpiony. Czy Sand Kingi, nie Sand Skorpiony. One mają chyba wspólne życie, nie? Ale tu się coś respi, nie mów, że larwy. O, teraz to będzie utrudnienie jednak. Czekaj, czekaj, bo muszę tak zrobić, żeby te larwy nie padały w trakcie, gdy idzie do mnie boss. Albo je po prostu jakoś zbijać. Tu się zaczyna troszkę zabawy, no. Wlazł! Kurde. Dobra, troszkę się uleczył, ale to nic. Ale bo tak by ustawione, to by było spoko. Ja bo padam. Nie, właśnie. Fuck, wszedł w dwie larwy, nie? Dobra, pójdę trochę dalej. Nie, nie mogę go zgubić z targetu. Też prawda. Nie, oni łażą, robią sobie tylko miejsce i od razu przechodzi, patrz.
Cztery larwy zjadł. Bomba pod dupę? Serio? Teraz mi dopiero o tym mówisz. <laughs> Kurde. Czyli w takim razie na karnie mogę też tego bossa zrobić. Ale z tymi bombami to mogłem od razu nawet pomyśleć, że coś jest nie halo, nie? Dobra, i tak wpada i tak. Przecież czekaj, czekaj, jeszcze finalna forma. Około 100K wastą na tym bossie. Zobaczmy, czy wyjdziemy na plus chociaż. Minus 16K jest. Przy czym wydaje mi się, że no, gdyby nie zjadł mi tych larw, gdybym od razu rzucił sobie bombę, to by po prostu było dużo mniej wasta, nie? I zabiłem go w 12 minut.
Give me a break.
Pamiętajcie, minus 10% z kodem GASHI10.